Hej, to Piran, dwudziesty drugi dzień CADwentu, to już prawie finish. Dzisiejszy odcinek poświęcę modułowi Sheet Metal do projektowania rzeczy z blachy. Dziś o zakładce Sheet Metal, z którą bardzo się polubiłem i jest podstawą teraz y, praktycznie wszystkich moich designów, które potem lecą na laser, y, jeśli chodzi o chociażby rzeczy do mojego sklepu piran kropka p l. Serdecznie zapraszam. Generalnie w tym module projektuję rzeczy, które potem stają się chociażby wieszakami warsztatowymi. No cóż, Sheet Metal pozwala nam, jak sama nazwa wskazuje, pracować niejako z blachą. Ten moduł pozwala nam w łatwy sposób przygotować sobie plik pod cięcie i pod gięcie. Więc generalnie tutaj łatwo będzie nam tą blachę w jakiś tam sposób uformować, że tak to powiem, a później wyeksportować już z zaznaczonymi liniami gięcia i generalnie tyle wystarczy, żeby jakaś firma dla nas na przykład coś z blachy wyprodukowała. E, więc e, po pierwsze tak, tutaj e, to body, które się tworzy, jest troszeczkę inne. E, jeśli chcemy sobie je potem wykorzystać jako komponent, no to musimy pamiętać o tym, żebyśmy właśnie od tego zaczęli. Więc w tym momencie tworzymy sobie komponent, type ma być zaznaczony jako sheet metal i w tym momencie tutaj sobie dodajemy rzeczy. Niestety jak się zapomnimy, nie zrobimy tego i zaczniemy sobie coś rysować, to później nie jesteśmy w stanie dodać tej rzeczy do komponentu z jakiegoś powodu, niemniej jednak tak jest i trzeba być bacznym. Druga rzecz, którą od razu warto sobie zmienić, to oczywiście właściwości materiału, z którym będziemy niejako pracować. Musimy je sobie zdefiniować wcześniej, czyli na przykład gdybyśmy pracowali z, ze stalą o, strzelam, grubości dwóch milimetrów, no to musimy sobie tutaj wejść i upewnić się, że mamy dwa milimetry. Jeśli nie, no to musimy sobie tutaj kliknąć w Edit Rule, wyskakuje taki ołówek, jak najedziemy sobie tutaj na tą opcję. No i wpisujemy po prostu grubość, która nas e, interesuje. Możemy tutaj wpisać cokolwiek. E, załóżmy, że e, pracujemy ze stalą dwójką. E, to K-factor e, jest zależne od materiału i jest zależne chyba też od procesu. Generalnie z tego, co czytałem, e, to zero czterdzieści cztery, które jest standardowo w przypadku stali, jest ok i raczej bym tego nie modyfikował i zazwyczaj dla mnie działało. Generalnie jeśli chcecie być bardzo precyzyjni, to ten K-factor powinniśmy za każdym razem dobrać w zależności od tego, jaki mamy materiał i jak jest gruby, są do tego tabele. Więc tak, zostawiamy sobie dwa, zamykamy, no i w tym momencie, jeśli wszystko poszło dobrze, to tutaj też mamy jakby w tym naszym komponencie to rule, które sobie daliśmy. I z tego, co pamiętam, możemy mieć kilka komponentów, które mają różne właściwości, ale A jeśli sobie to zostawicie bez komponentów, to niestety tych właściwości zmieniać nie możemy. Więc no cóż, teraz jak pracować z tymi, z tymi giętymi rzeczami? No, podstawą jest tutaj szkic na pewno. Możemy sobie narysować w tym momencie e, jakikolwiek kształt i w tym momencie, żeby zmienić go w tą e, blachę, którą będziemy mogli giąć, która będzie poddawała się tym naszym e, operacjom z tej zakładki, klikamy sobie opcję Flange. I teraz w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, możemy sobie wybrać albo jedną stronę, albo drugą stronę, ewentualnie symetrię, która nam jakby to podzieli. Niemniej jednak tworzy nam się tutaj już jakby płytka z tego o tej grubości, którą nam definiuje właśnie to, co wybraliśmy na początku, czyli to będzie ta stal o grubości dwóch milimetrów. Dobra, to jest trochę mało gięte, jak teraz do tego coś dorobić? No w tym momencie możemy sobie znowu kliknąć flange i wybrać którąś z tych krawędzi. No jak widzicie, jesteśmy w stanie po prostu to przeciągnąć. Na przykład, jak widzicie, możemy sobie tutaj uformować krawędź o długości pięćdziesięciu milimetrów. Możemy też sobie wybrać kąt, pod jakim ma być to zgięcie. Oczywiście nie musi być to dziewięćdziesiąt stopni. Natomiast pamiętajmy, że po pierwsze program może się trochę krzaczyć, jeśli <laughs> bardzo przegniemy, a druga sprawa jest taka, że oczywiście nie wszystko da się potem na prasie zrobić w prawdziwym świecie, więc musimy sobie też zdawać, zdawać sprawę z ograniczeń. Mamy też kilka opcji, jeśli chodzi o samo to gięcie. Bend position chociażby jest taką ważną rzeczą. Zwróćcie uwagę, że w zależności od tego, jaki mamy tutaj, jaką mamy tutaj wybraną opcję, tak przesuwa się jakby krawędź tego naszego gięcia. Jeśli chodzi o jakieś dalsze modyfikowanie, to oczywiście mamy tutaj też jakieś opcje, które wcześniej spotykaliśmy w przypadku tych naszych normalnych bodies, czyli w tym momencie, nie wiem, gdybyśmy chcieli tutaj dodać jakieś otwory, no to chociażby mamy opcję hole, która doda nam jakiś otwór. Możemy oczywiście też obrabiać sobie te dodane ścianki bez problemu, tak jak żeśmy je ogarniali w każdym innym wypadku. A tak samo mamy tutaj opcje takie jak fillet i chamfer, więc gdybyśmy chcieli dodać jakieś zaokrąglenia, no to nie ma w tym momencie z tym problemu.
No i co? Teraz jak już stwierdziliśmy, że dobra, e, mamy to, e, chcemy teraz coś z tym zrobić, no to e, najłatwiejsza opcja ever, e, żeby zamienić to e, w gotowego D X F-a, w którym będzie dokładnie zaznaczone, gdzie e, trzeba to wygiąć. Klikamy sobie Create Flat Pattern e, i wybieramy sobie ściankę, wobec której niejako całe to nasze gięcie ma się rozłożyć, więc wybieramy sobie to. Jak widzicie, program e, zamienia nam to niejako w e, płaski kawałek blachy. Dodatkowo e, zaznacza nam te wszystkie linie gięcia. Fusion zaznacza nam też od razu takie linie pomocnicze, które mówią nam, jak daleko to gięcie będzie sięgało, jeśli chodzi o zużycie materiału. No i w tym momencie wszystko, co musimy zrobić, to kliknąć sobie eksport, zapisać to i kliknąć Finish Flat, Flat Pattern. Zwróćcie uwagę, że teraz do tego komponentu jest przypisany ten flat pattern, czyli jak będziemy mieli kolejny element, kolejny komponent, no to tworzymy sobie go dokładnie w ten sam sposób i w nim będziemy mieli kolejny flat pattern. Jeśli nie stworzymy komponentu, jesteśmy ograniczeni do jednego flat pattern i e, gdybyśmy mieli kilka rzeczy, to musimy to e, sobie skasować. E, Jak będzie wyglądał ten plik, który tu mamy, e, już Wam pokazuję. Taki plik jest rozbity na warstwy. Przede wszystkim jest warstwa bend, która mówi nam o tych liniach niejako gięcia. Bend extent, czyli to, jaki będzie zasięg tego gięcia, czyli ile materiału wchodzi w zagięcie. Mamy też linię niejako cięcia, czyli interior profiles, wszystko co jest wewnątrz, i outer profiles, czyli wszystko co jest na zewnątrz. Rozważmy sobie teraz drugą opcję, co jeśli mamy płaski szkic i chcielibyśmy go sobie poskładać w programie, żeby dalej na przykład na nim pra- pracować. Tworzymy sobie nowy komponent, żeby nam się nic nie mieszało i teraz sobie tutaj wsadzamy po prostu D X F-a. Wsadzę go na tą płaszczyznę. Przygotowałem wcześniej coś, co nazwałem rzecz. Przesunę to sobie, dam OK. Schowamy sobie na razie ten komponent, nie jest nam potrzebny. No i co, jak widzicie, mamy tutaj coś, co mogłoby być zrobione właśnie z blachy. Chcielibyśmy zobaczyć, jak będzie wyglądało. Teraz tak samo jak w przypadku poprzedniego szkicu, możemy sobie stworzyć z tego blachę, klikając flange. Teraz zwróćcie uwagę, że jakby zaznaczę sobie to wszystko A to dlatego, że gięcia możemy teraz na podstawie szkicu dodać sobie opcją bend. Na początku program poprosi nas o wybranie ścianki, która ma zostać nieruchoma. I tutaj ważna jest kolejność, czyli musimy niejako posuwać się tak, jakbyśmy to faktycznie gięli od początku do końca, no bo zwróćcie uwagę, że teraz jak z kontrolem wybrałem sobie tą drugą linię, no to program, programowi się to nie podoba. Zmienię sobie teraz kolejność i jak widzicie w tej liście z prawej stronie ten, to gięcie będzie drugie. Tu miało być chyba czterdzieści pięć stopni, więc tak to sobie zmieńmy. Możemy też tą, ten kąt wpisać tutaj. No i tutaj, tak jak Wam pokazywałem, w zależności od tego, jaką wybierzemy sobie opcję, tak ta linia gięcia będzie niejako przebiegała. No i gdy to wszystko sobie pogięliśmy, możemy schować nasz szkic i jak widzicie, element jest już pogięty. Gdy już mamy takie body, którego podstawą był szkic, to oczywiście tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, żeby również wprowadzać jakieś modyfikacje, dodawać otwory, nie wiem, coś nam się nie podoba, no to możemy to oczywiście zaokrąglić. No i jak widzicie, w momencie, w którym coś zmieniliśmy, tutaj wyskakuje nam taki wykrzyknik, to znaczy, że ten, to rozłożenie nie jest w tym momencie aktualne. Wystarczy kliknąć prawym, dać Update Flat Pattern i gdy sobie w nie wejdziemy znowu klikając Activate, zwróćcie uwagę, że te wszystkie zmiany oczywiście zostały już wprowadzone. Jako że są to komponenty, to oczywiście je również możemy ze sobą łączyć. Jeśli chcemy je ze sobą łączyć, jeszcze raz przypominam o tym, że no cóż, najpierw musimy stworzyć sobie te komponenty i dopiero w nich tworzyć te sheet metal bodies, bo inaczej program nie pozwoli nam ich dodać, ale gdy wszystko zrobimy dobrze, no to jak widzicie, nie ma żadnego problemu i jesteśmy w stanie chociażby jakieś elementy, które, nie wiem, mają być złączone jakimiś śrubami albo obracać się wokół siebie, przymierzać i to jest naprawdę, naprawdę fajne. I to tyle w tym odcinku, bo w zasadzie pokazałem wam już wszystko. Moduł Sheet Metal jest jednocześnie bardzo prosty, ale też bardzo potężny i korzystam z niego teraz praktycznie za każdym razem, gdy zlecam coś do wycięcia i jednoczesnego gięcia. Od razu w kilku kliknięciach sobie generuję właśnie ten plik dwuwymiarowy, na którym firma potem odczytuje sobie dokładnie te linie gięcia. No i zazwyczaj też jako wizualizację po prostu wysyłam screeny tutaj i jeszcze nigdy nie było z tym problemu. Więc tak, w zasadzie najważniejsze rzeczy, o których jeszcze raz Wam przypomnę, to to, że najpierw tworzymy komponent i dopiero do niego dodajemy sobie to sheet metal body. Możemy tworzyć je ze szkicu w programie, ewentualnie możemy sobie dodać tutaj jakiś szkic z innego programu i pogiąć, że tak powiem. No i oczywiście pamiętajmy też o tym, żeby zmienić sobie grubość materiału. No ale tak, wszystko tutaj jest na tyle proste, że wydaje mi się, że po chwili zabawy każdy gdzieś tam to intuicyjnie rozkmini, więc żegnam się z wami, dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka. Miłego dnia!